Każde nasze działanie, każda nasza aktywność ma wpływ na otoczenie. To teoretycznie każdy z nas wie, ale czy wiemy, jak bardzo wpływamy na miejsce, w którym żyjemy? Czy wiemy, które aktywności wpływają na środowisko naturalne najbardziej? Odpowiedź na to pytanie nie jest prosta, ale nie ma wątpliwości, że obniżenie wpływu naszej działalności na otoczenie to nie kwestia jednorazowego działania, tylko raczej proces. Jedną z inicjatyw czy programów, który ma ten proces wspomóc, jest Europejski Green Deal, czyli Zielony Ład. N C B R, czyli Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, dzięki funduszom europejskim w ramach programu Inteligentny Rozwój wspiera osiem dużych programów badawczych, wśród których są oczyszczalnia przyszłości, innowacyjna biogazownia, domowa retencja, elektrociepłownia przyszłości, wentylacja szkół i domów, magazynowanie energii w postaci ciepła i chłodu i magazynowanie energii elektrycznej, a także efektywne energetycznie i procesowo budownictwo. I właśnie o budownictwie będę chciał opowiedzieć w dzisiejszym odcinku.
My w tej chwili musimy w Polsce przeprowadzić gigantyczny proces, bardzo trudny proces transformacji energetycznej kilku milionów budynków, które są właśnie e, obecnie ogrzewane a za pomocą węgla i drewna. I to jest jeden aspekt, to jest wymiana źródeł ciepła. Natomiast e, modernizacja energetyczna budynku nie powinna poprzestawać na wymianie źródła ciepła. Jeżeli popatrzymy się w tej chwili na to, jak wyglądają polskie budynki, no to możemy całkiem śmiało powiedzieć, polskie budynki są wampirami energetycznymi. One zużywają ogromne ilości energii, która zamiast służyć celom grzewczym, ucieka przez nieszczelne ściany, przez nieszczelne okna. My jesteśmy taką bardzo specyficzną organizacją społeczną, ponieważ powstaliśmy w jednym celu. Tym celem jest czyste powietrze, czyli chcemy rozwiązać gigantyczny problem, z którym mamy do czynienia w Polsce od bardzo wielu lat. Problem smogu zimowego. To jest problem, który w dużej mierze generowany jest przez budynki, przez ogrzewanie polskich domów paliwami stałymi, czyli węglem, drewnem, no niestety również często odpadami. Tak długo jak nie rozwiążemy problemu związanego z ogrzewaniem polskich domów, tak długo na znaczącą poprawę jakości powietrza w Polsce nie mamy co liczyć. My powinniśmy w Polsce popatrzeć się na ten proces eliminacji smogu nie tylko poprzez pryzmat kosztów, ale również korzyści gospodarczych. To jest ogromna szansa dla polskich przedsiębiorców, to jest ogromna szansa dla polskiej, dla polskiego biznesu, żeby wejść w te nowoczesne technologie.
Gdy zastanawiamy się, co tak naprawdę chcemy zmienić, okazuje się, że w zasadzie wszystko, że ogromnym wyzwaniem jest zmiana i tego, jak transportowane są towary i jak poruszamy się my. Co kupujemy i gdzie, ile energii, wody czy surowców zużywamy, ale także gdzie i jak mieszkamy. Jednym z największych problemów dzisiejszego budownictwa mieszkaniowego jest archaiczne podejście do pracy. Bardzo często zdarza się, że ekipa, którą zatrudniamy, jest niedokładna oraz marnuje wiele czasu i dodatkowych materiałów. Obecnie stosowane materiały są również problematyczne. Ich produkcja zostawia duży ślad węglowy, a budynki z nich budowane nie są efektywne energetycznie. Kolejnym problemem są prace wykończeniowe. Kupując dom w stanie surowym, musimy liczyć się z tym, że przed wprowadzeniem się do niego upłynie wiele czasu. Wiele polskich mieszkań jest niedostosowanych do potrzeb. Starsi ludzie mieszkają w przestarzałych wielkich domach lub na czwartym piętrze bez windy. W Polsce ponad sześćdziesiąt pięć procent gospodarstw domowych ogrzewanych jest przez spalanie węgla lub drewna. To oczywiście powoduje wysokie zanieczyszczenie powietrza i smog. Nie tylko to, czym ogrzewamy, jest problemem, ale także to, ile energii nam potrzeba. A obecne budynki bardzo często to tak zwane wampiry energetyczne. I to wszystko właśnie jest do zmiany w naszym wspólnym interesie. Jak mógłby wyglądać taki idealny budynek przyszłości? Byłby wykonany z materiałów, które będą pochodzić z recyklingu i to aż w trzydziestu do czterdziestu procentach. Czas jego budowy będzie skrócony do dwóch miesięcy i od nowości będzie dostosowany do mieszkających w nim osób. Już w fabryce będzie w pełni wykończony, a nawet wyposażony w pralkę i lodówkę według życzenia klienta. Inaczej będzie zaaranżowany dla osób młodych, inaczej dla seniorów. Warto dodać, że polskie społeczeństwo szybko się starzeje, a to oznacza, że dostosowanie przestrzeni publicznej, ale także mieszkań do potrzeb osób starszych, w tym osób na wózkach, z czasem będzie coraz bardziej pilne. Ważnym aspektem budownictwa przyszłości jest również oszczędzanie wody, która w osiemdziesięciu procentach będzie pochodzić z deszczówki. To wpłynie na dużą oszczędność pieniędzy. Zamknięty obieg wody pozwoli na rezygnację z kanalizacji. Dzięki energooszczędnemu budownictwu nie będziemy musieli płacić ogromnych rachunków za prąd i ogrzewanie, a budynek wyprodukuje więcej energii niż zużyją jego właściciele. Domy jednorodzinne będą szerzej dostępne dzięki prefabrykacji, ale budynki przyszłości będą również łatwe do rozbiórki lub przeniesienia, a ich inteligentne systemy ułatwią nam codzienne życie.
Aby budownictwo w Polsce było efektywne, przede wszystkim trzeba budować szybciej i taniej. Jak to osiągnąć? No poprzez prefabrykację i modułowość budynków, które są już w pełni wyposażone, nie trzeba tracić czasu, aby kolejne ekipy wykonywały pomieszczenia w środku. Kolejna kwestia to stawianie na maksymalne zmniejszenie zużycia energii, nie tylko w budynkach, ale w samym procesie produkcyjnym materiałów budowlanych. No i zasadnicza kwestia, zmiana myślenia o budownictwie, czyli nie tylko kosztach poniesionych na inwestycje, ale również o kosztach eksploatacji tego budynku przez kolejne trzydzieści lat. I na koniec myślę, że taka najważniejsza kwestia to zużycie surowców w myśl gospodarki obiegu zamkniętego. W naszym przedsięwzięciu udział bierze osiem firm, które już dzisiaj eksportują rozwiązania nie tylko na rynek europejski, głównie Niemcy, Skandynawia, ale również za ocean. Te firmy posiadają wyspecjalizowane wytwórnie, w których powstają moduły, prefabrykaty, dzięki czemu te elementy cechują się bardzo wysoką jakością wykonania i stanowią bardzo dobry towar eksportowy na rynki zagraniczne. No, poza tym a, są to rozwiązania, które no, w maksymalnym stopniu e, ograniczają e, zużycie surowców właśnie poprzez to, że te procesy są powtarzalne i wykonywane w kontrolowanych warunkach.
Miasta rozrastają się i jest to trend obserwowany na całym świecie, stąd dbałość o efektywne pod każdym względem budownictwo ma dzisiaj szczególne znaczenie. W Polsce sektor budowlany odpowiada aż za jedną trzecią wytwarzanych w kraju odpadów. Przyszłość musi przynieść nam tanie w utrzymaniu, samowystarczalne energetycznie, szybkie w budowie i tanie mieszkania. O tym, że jest to osiągalne, mówił przed chwilą Piotr Kopacz. Polskie budownictwo mieszkaniowe jest przestarzałe. Dzięki wsparciu z funduszy europejskich w ramach programu Inteligentny Rozwój zostanie opracowana technologia budowania domów i mieszkań, które będą generować pozytywny roczny bilans zużycia energii. Równocześnie będą konkurencyjne kosztowo w produkcji i eksploatacji. W zasadzie koszty eksploatacji to tylko koszty administracji, bo energię, w tym prąd, tego typu domy mają produkować same, a wodę mają brać z deszczówki. Co ważne, tak opracowana technologia przyczyni się do poprawy jakości budynków. W ramach przedsięwzięcia Budownictwo efektywne energetycznie i procesowo, finansowanego ze środków Unii Europejskiej, zostaną dostarczone i przetestowane z udziałem użytkowników cztery budynki demonstracyjne ukazujące uniwersalność opracowanych technologii. Jednym z nich będzie wielorodzinny budynek senioralny. Wybudowany zostanie również budynek społeczny, w którym mieszkańcy nie będą musieli płacić za prąd ani za ciepło, bo energia będzie produkowana ze źródeł odnawialnych. Niemożliwe? Nie istnieje. Osiem przedsięwzięć N C B R realizowanych jest ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Zachęcam do śledzenia strony internetowej w w w kropka gov kropka p l łamane przez N C B R.
Przedsięwzięcie realizowane jest z funduszy europejskich w ramach programu Inteligentny Rozwój.